Taki nasz mały gród, są same piękne widoki, aż w sercu zapiera dech. I każdy z nas swoje życie w tej wiosce chce wiecznie mieć.
W tym okresie ciężkim, który teraz jest, jest rolników coraz mniej, ale musimy świętować i pielęgnować sobie dożynki, świętowanie i dziękowanie za, za tegoroczne plony. Dlatego organizujemy taki festyn jakby rodzinny dożynki, którym, którym chcemy się tu spotkać i podziękować za tegoroczne plony, urodzaje.
Jakie były tegoroczne plony?
Tegoroczne plony były bardzo dobre, rolnicy są bardzo zadowoleni. Wszystko z pól zostało zebrane, więc dlatego dzisiaj się spotkaliśmy i świętujemy.
Rolnicy kultywują tradycję?
Oczywiście staramy się kultywować te tradycje, w szczególności w gminie Dzierżoniów są te tradycje kultowane i sprawowane.
Nasze Ostroszowice to najpiękniejsza wieś, co w gminie Dzierżoniów leży i sławi ją poprzez pieśń. Tu piękne są nasze góry, tu przyjaźń i miłość jest, cudowne Ostroszowice, nasz dom rodzinny tu jest.
Bo to w sumie ten rok jest rokiem jubileuszowym. W sumie obchodzimy sześćdziesiąt lat swojej działalności. Taki mój nieskromny jubileusz, przy tym czterdzieści pięć lat w tym zespole, w tym dwadzieścia jako kierownik.
Zespół e, ma sześćdziesiąt lat, <laughs> nie wypominając wieku. E, zmieniał się przez te wszystkie lata, miał swoich liderów e, i ma oczywiście. E, zmienia się też i profil troszeczkę śpiewanych piosenek, co nas też cieszy, bo zachowują stary repertuar, wchodzą w nowy. E, świętują jak to jubilaci cały rok, e, dlatego dzisiejszy dzień też jest szczególny, e, ponieważ trzymaliśmy to trochę w tajemnicy, ale wystąpiliśmy z wnioskiem do ministra kultury o uhonorowanie tego zespołu i dzisiaj będziemy mieli przyjemność wręczenia im czeku na kwotę piętnastu tysięcy złotych z okazji ich jubileuszu. Celów jest wiele, ale myślę, że generalnie na ich wyjazdy nagrywają też i płyty, mają różne potrzeby. Myślę, że stroje mają już wymienione z okazji jubileuszu, ale nigdy nie dość, więc zobaczymy na co.
Założycielem był nieodżałowany animator kultury Ziem Odzyskanych, pan Paweł Bas, który w sześćdziesiątym drugim roku założył ten zespół. Wcześniej ten zespół już troszeczkę przegrywał, kiedy pan Bas stworzył wcześniej teatr amatorski w Ostroszowicach, gdzie wyna-, wystawił, o ile dobrze pamiętam, czternaście sztuk, sięgnął nawet po Moralność Pani Dulskiej, słynną. Później, mówię, został to zespół ludowy i tak do dzisiaj.
Dużo występujecie?
No jak jest dobry rok, to potrafimy nawet trzydzieści razy. W tym roku jest to siedemnasty raz.
A jak z członkami zespołu? Mocno się zmieniali przez te lata?
No jak gdyby już wiek, ewentualnie choroba powoduje, że następuje konieczność wymiany.
A ile w tej chwili osób liczy zespół? W jakim wieku?
W tej chwili liczy szesnaście osób, wiek od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu trzech.
Czyli e, zespół już ma swoje e, lata, także jeśli patrzy się na członków zespołu. E, Szukacie młodszych ludzi? Chcecie, żeby ktoś do was młodszy dołączył?
No chcielibyśmy młodzież, ale młodzież no niestety w dzisiejszych czasach to jest wstyd założyć strój ludowy.
Jest kilka zespołów, one ciągle się też zmieniają, bo na bazie Maciei też powstały swego czasu Katarzynki, e, mamy jeszcze w Piławie trzy zespoły, Pojanek, Konmoto i Kort. E, tworzył się co chwilę jakiś zespół młodzieżowy, ale jakoś młodzież nie ma wytrwałości, więc wspieramy te zespoły cały czas. A jesteśmy otwarci na tych, którzy chcą po prostu śpiewać.
Są to piosenki zasłyszane, staramy się troszeczkę nawiązywać do folkloru górskiego, troszeczkę do Kresów Wschodnich, ale ostatnio tworzymy dużo swoich.
Halo, halo, witam serdecznie. Szanowni Państwo, tutaj mam vouchery. Zaraz wyląduję.
To czego powinniśmy życzyć na kolejne lata zespołowi?
I ten voucher kosztuje dwieście złotych za osobę, albo jeżeli ktoś chce, to może dać więcej.
Zdrowia. Jak będzie zdrowie, to i będzie istniał zespół. I takich pomocnych dłoni, jaką mamy z naszej gminy, z biblioteki, która jest naszym bezpośrednim patronem, bo gdyby nie to, to byłoby ciężko.
Zapraszamy tutaj na stoisko z loterią. Można również nabyć ten bon. To jest oczywiście na remont sanktuarium naszego w Kiełczynie. Także dwie.
Naszą instytucją kultury jest Biblioteka Publiczna Gminy Dzierżoniów, która otrzymuje dotacje na prowadzenie zespołów, ale nie tylko na to się zamykamy. E, właśnie w tym tygodniu podpisaliśmy również umowę z Fundacją Most the Most na takie działanie, którym objęte będzie dwadzieścia pięć dzieci, które utworzą chór i w ramach tego działania przez kilka miesięcy będą trwały zajęcia. Na zakończenie projektu będzie koncert. Natomiast na wakacje cztery miejscowości z całej Polski, w których realizowany jest ten projekt z Fundacją Most the Most, również będą miały takie warsztaty pod opieką osób z pierwszych stron gazet, bym nawet powiedział, ale nie, nie, tutaj nie chcemy na razie podawać wszystkich informacji. No i tu później też będzie taki koncert ogólnopolski na te cztery chóry, więc działań jest wiele i myślę, że to, że znajdujemy się przy Pałacu w Kiełczynie, czy niedawno na koncercie w Pałacu w Piławie Dolnej, to chcemy trochę szerzej wyjść do naszych mieszkańców i nie tylko zapraszając na tego typu wydarzenia.
Dałabym ci dała to moje serduszko, ale nie wiem, miły, czy ty będziesz chciał, bo moje serduszko twej miłości Pragnie i czeka na ciebie.
A co jest najbardziej uprawiane u Was?
Oczywiście głównym jakby zbożem no jest pszenica, kukurydza, rzepaki, to są takie tutaj główne, główne zasiewy, które są, oprócz roślin okopowych typu ziemniaki, buraki.
Zmienia nam się klimat, jest, e, bardzo często lata są suche, upalne. Czy w związku z tym uprawy daje się jeszcze jakoś prowadzić?
Tak, mi- nam się wydaje, że po prostu uprawy są dobrze prowadzone, pogoda nam jeszcze sprzyjała, nie było takich deszczy nawalnych, tam gdzieś spontanicznie gdzieś tam można było usłyszeć, że były tam jakieś y, role z- zalane, ale na dzień dzisiejszy wszystko jest pod kontrolą. <laughs>
Czego rolnikom na kolejny rok trzeba życzyć?
Pogody, jeszcze raz pogody i zdrowia. Jak to będzie, będzie wszystko.
Kocham cię, to ludzie wiedzą, a jak nie wiesz, chłopcze, to ci powiedzą. Pomyśl, miły, co ja ci chcę dać. Oddam ci wszystko to, co najlepsze mam.